Co jest najważniejsze w budowie namiotu spotkania? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik. Dzisiaj już 2 stycznia, moi drodzy. Może to, co powiem, wydaje się teraz trochę niepoważne, ale ten rok naprawdę już przyspiesza. Za chwilkę będzie trzeci, czwarty, piąty, 10, 15 i koniec stycznia. Naprawdę starajmy się dobrze wykorzystać ten czas, zrobić sobie dobre noworoczne postanowienie codziennego słuchania, rozważania Bożego Słowa. Tak jak wczoraj była o tym mowa, postawić sobie jasne cele, bliższy, dalszy i to wszystko ukierunkować w stronę celu ostatecznego. I także zachęcajmy, zapraszajmy tutaj na te rozważania innych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za zaproszenie na ten wieczornik, za to, że chcesz mnie tutaj widzieć, za to, że chcesz mnie umacniać w wierze, nadziei, miłości, za to, że chcesz mi dodawać daru mądrości, zrozumienia Twojego słowa. W tym wszystkim bardzo ważne jest posłuszeństwo na wzór Syna Bożego, który był do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu, który był w pełni posłuszny świętej woli Ojca. Przykładem jest także Matka Najświętsza, Niepokalana, Maryja, Święta Boża Rodzicielka, która była posłuszna Bożemu Słowu. Niech mi się stanie według Twego słowa. I tych postaw, dobry Boże, chcę się uczyć w tym roku 2026, bo Pan Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Wyjścia, rozdział 37. Wysłuchajmy całego tego rozdziału. Nie jest on bardzo długi. Niech to słowo nas otwiera na Bożą łaskę. Zrobili dla namiotu 10 kurtyn. Jedna kurtyna miała 28 łokci długości, wszystkie miały te same wymiary i 4 łokcie szerokości. Zrobili zasłonę z błękitu, purpury, uwitego szkarłatu i z uprzędzonego lnu, dzieło sztuki tkackiej z cherubami.
Rozciągnęli je na 4 słupach z drewna odpornego na psucie się, pokrytych złotem ze złotymi głowicami i z ich 4 podstawami srebrnymi. Zrobili z błękitu purpury, z uwitego szkarłatu i uprzędzonego lnu kotarę z cherubami, jako wejście do namiotu świadectwa dzieło sztuki tkackiej. 5 słupów do niej z ich kółkami, głowicami i pierścieniami pokryli złotem, 5 natomiast ich podstaw było z brązu. Zrobili dziedziniec od południa zasłony dziedzińca z uprzędzonego lnu 100 i 100 łokci. Do nich słupów 20 i ich 20 podstaw. Od północy 100 i 100. Do ich słupów 20 i ich 20 podstaw. Od strony morza zasłony o długości 50 łokci i do nich 10 słupów i ich 10 podstaw. Od strony wschodniej 50 łokci. Zasłony od narożnej strony 15 łokci. Słupy do nich 3 i ich podstawy 3. Dla drugiego krańca, czyli po obu bokach bramy, na dziedziniec zasłony o długości po 15 łokci, a do nich po 3 słupy i 3 ich podstawy. Wszystkie zasłony dziedzińca były z uprzędzonego lnu, podstawy słupów z brązu, haczyki na nich ze srebra, głowice pokryte srebrem, również słupy pokryte srebrem i to wszystkie słupy dziedzińca. Kurtyna wejścia na dziedziniec, dzieło sztuki hafciarskiej zrobiona z błękitu, purpury, uwitego szkarłatu i uprzędzonego lnu, miała 20 łokci długości i 5 łokci szerokości, użytej ku górze, równej zasłonom dziedzińca. Słupy do niej 4, ich 4 podstawy z brązu, ich haczyki ze srebra, ich głowice pokryte srebrem, one same też pokryte srebrem, a wszystkie paliki wokół dziedzińca z brązu. A samo uprzędzenie namiotu świadectwa było wykonane pod kierunkiem Itamara, syna kapłana Aarona, zgodnie z tym, co miał nakazane Mojżesz, by była to robota Lewitów. Wykonywał to również Besaleel, syn Uriego z plemienia Judy, według tego, co Pan nakazał Mojżeszowi, a także Oholiab, syn Achisamaka z plemienia Dana. Ten dozorował prace tkackie, krawieckie i hafciarskie, do których używano szkarłatu i lnu.
Moi drodzy, widzimy, jak ten namiot spotkania jest dokładnie wykonywany według planu, tak jak te wczorajsze elementy dotyczące kultu, według planu, który Mojżesz otrzymał od Pana Boga na górze Synaj. I kiedy porównamy te rozdziały z tym, co kilka rozdziałów temu słyszeliśmy na temat tego całego planu, który Pan Bóg dał Mojżeszowi, są tutaj może pewne różnice, to też jest związane potem z redakcją, z różnymi też tradycjami, ale moi drodzy, my się też na tych szczegółach tak nie skupiajmy, czy tym bardziej na tych różnicach też się nie koncentrujmy, ale popatrzmy na głębię, wypłyńmy na głębię tego wszystkiego. O co tutaj chodzi? O posłuszeństwo wobec Bożej woli. To jest najważniejsze. Posłuszeństwo wobec Bożej woli, czyli słucham dokładnie Bożego Słowa i to Słowo wprowadzam w życie. To Słowo nabiera charakteru materialnego, czyli ten namiot spotkania, szaty liturgiczne, sprzęty liturgiczne i cały kult. Ołtarze, ofiary. To jest w tym wszystkim najważniejsze. Wykonanie Bożego planu w duchu posłuszeństwa Bożej woli. Co jest Bożym planem dla ciebie? Bożym planem dla ciebie jest zbawienie. I teraz jest ten duch posłuszeństwa Bożej woli, że chcę poprzez modlitwę, poprzez Słowo Boże, poprzez sakramenty, poprzez miłość bliźniego, miłość samego siebie, uczynki miłosierdzia. No właśnie, moi drodzy, załóżmy sobie dalej, jeszcze o tym przypominam, plan na ten rok i cele. Chcemy realizować Bożą wolę. Chcemy być posłuszni Bożej woli, czyli chcemy być zbawieni tak, jak Pan Bóg tego dla nas chce. A na pewno ogromną pomocą na tej drodze jest Słowo Boże, bo wiara rodzi się ze słuchania tym, co słyszymy, jest Słowo Boże. Wiara jest niesamowicie potrzebna do zbawienia. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Zatem, żeby być zbawionym, trzeba wiary. Trzeba wiary, a do wiary prowadzi Słowo Boże. Zatem, moi drodzy, cały czas postanowienie, motywacja, gorliwość, otwartość. Niech te postawy nam towarzyszą dzisiaj, jutro, w tym tygodniu, w tym miesiącu, w tym roku. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, chcę być Ci posłuszny. Panie, chcę być Ci posłuszny. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, który był posłuszny Bożej woli, wziął Maryję do siebie, uciekł do Egiptu, potem wrócił, to tę intencję proszę napisz w komentarzu.
O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do polajkowania, do udostępnienia. Niech to Słowo Boże niesie się jak najszerzej. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik, zapraszajmy tutaj innych, zachęcajmy do postanowienia noworocznego. Co jeszcze, co jeszcze? No właśnie, tutaj za chwilkę pojawi się okienko z pieśnią ku czci świętego Józefa Śpiącego. Jak chcesz, to tą pieśnią także po kliknięciu możesz zakończyć to rozważanie. Na dobrą i spokojną noc. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.